Lech Wałęsa nie ustępuje w swoim starciu z Jarosławem Kaczyńskim. Były prezydent Polski wciąż atakuje prezesa partii rządzącej, co nie zawsze podoba się społeczeństwu. Były opozycjonista jest znany z używania ostrych słów, choć tym razem przeszedł chyba samego siebie. Lech Wałęsa wciąż stara się przekonać Polaków, że obecny rząd powinien jak najszybciej podać się do dymisji. Póki co jego działania wzbudzają jednak często zażenowanie. Wiele ludzi uważa, że były prezydent używa zbyt prostego słownictwa. Stara się on mówić bezpośrednio, ale często w ten sposób sprawia wrażenie osoby zapatrzonej w siebie. Polityk osiąga tym samym efekt odwrotny od oczekiwanego. Tym razem twarz zmian ustrojowych w Polsce postanowiła zwrócić się bezpośrednio do prezesa Prawa i Sprawiedliwości, przypominając relacje łączące obu panów. Wcześniej wiedzieliśmy, że przez długi czas Lech Wałęsa i Jarosław Kaczyński przyjaźnili się, ale były prezydent przypomniał sytuację, która znacznie wpłynęła na ich znajomość. Lech Wałęsa o dawnych relacjach z Kaczyńskim. Kilka dni temu odbyła się konwencja Prawa i Sprawiedliwości, w trakcie której dłuższe przemówienie wygłosił Jarosław Kaczyński. Jeden z najważniejszych polityków w naszym kraju wypowiedział się m.in. na temat edukacji seksualnej dla najmłodszych, jaką wprowadzić chcieliby niektórzy politycy partii opozycyjnych. Myślnik my chcemy jasno powiedzieć, tu mówimy nie, a już w szczególności jeśli chodzi o dzieci. Wara od naszych dzieci, głosił Jarosław Kaczyński podczas niedawnej konwencji PiS-u. Polityk jasno ogłosił zamiary swojej partii i jej poglądy w temacie, który w ostatnich dniach wyjątkowo rozgrzewa Polaków. Edukacja seksualna i karta LGBT wyjątkowo podzieliły Polaków, a partia rządząca nie pozostawia wątpliwości co do swojego zdania w tej sprawie. Już od dłuższego czasu wiadomo było, że politycy Zjednoczonej Prawicy są zdecydowanie przeciwni wprowadzeniu zmian w nauczaniu najmłodszych.
Wypowiedź jest oczywiście nawiązaniem do słów Pawła Rabieja, który chciałby, aby nowe zasady edukacji seksualnej zostały wprowadzone już w najbliższej przyszłości. Lech Wałęsa znów atakuje PiS. Facet, którego kiedyś na zbity pysk wyrzuciłem z pracy, nie będzie mówił Polakom, co wara, a co nie wara. Może se tak do kota powiedzieć, a nie do obywateli Rzeczpospolitej Polskiej? Wygramy. Napisał na Twitterze Lech Wałęsa, odnosząc się do ostrych słów prezesa partii rządzącej. Polacy to mądry naród, wiedzą, co dla nich dobre jest, a co złe, i wybiorą mądrze. Nie będzie ich pouczał facet, który nie ma zielonego pojęcia, co to znaczy być ojcem. Za kogo on się uważa, używając bezkarnie takich słów jak kanalie czy wara? Dodaje jeden z najbardziej zagorzałych przeciwników partii, która obecnie rządzi Polską.